A to lista sztafet, które za chwilę zobaczymy w biegu rozstawnym 4x400. Tutaj będzie jeden bieg, 8 torów zajętych. Uprzedzając troszeczkę to, co nas będzie czekać u facetów, no to akurat tam też będzie tylko jeden bieg.
Drodzy Państwo, przed nami wielkie emocje na bieżni. Bieg o medale w sztafecie 4x400 metrów kobiet.
A więc od toru ósmego.
Na torze reprezentacja AZS UMCS Lublin.
Sztafeta w składzie Budziński, Pępuś, Pilawa, Czuba. SKLA Sopot na torze siódmym, Kubacki, Pietrzak, Fijałkowski, Chojnowski.
Na torze siódmym Stal Ostrów Wielkopolski.
A nie, przepraszam, złą listę przeczytam.
Na szóstym PKS Stal Stalowa Wola.
To już te takie efekty trochę zmęczenia, prawda? Na torze ósmym oczywiście AZS UMCS Lublin, Szukała, Czwodzińska, Nowakowska, Pojęta.
Na torze piątym
Na torze siódmym Podróżna, Półdzienniczak, Adamcio, Kanicka, więc sztafeta bardzo podobna do tej sprinterskiej.
Na czwartym sztafeta MKS-u Agros Chełm.
Stal Stalowa Wola na torze szóstym, Strzelec, Cygan, Grzybowska, Butryn.
Na torze trzecim reprezentacja MKS Most Bytom.
Na torze piątym BKS Bydgoszcz, Czyżycka, Nawacka, Wójcik, Byczkowska. Czwarty Kawałek, Gajosz, Wdowiak, Osipiuk z Agrosu Chełm.
I na torze drugim KS Czempion Warszawa.
Parys, Augustiniok, Nowicka, Bochenek na torze trzecim EKS MOSM Bytom, tor drugi Łada, Simon, Gawlas, Stępkowska z Czempiona Warszawa i na torze pierwszym rozpocznie Natalia Wasilewska z WLKS Wrocław. Ona przekaże pałeczkę Łucji Blum, po czym ona poda później Zuzannie Gamrot, a skończy to Martyna Papierska. Faworytkami w tym biegu Agros Chełm i MKS MOSM Bytom. A więc tutaj na razie tory trzeci i czwarty.
Już pierwsza zmiana oczywiście po torach, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 7 zespołów ostatecznie pojawiło się na starcie tego biegu bez toru pierwszego, a więc bez BKS-u Wrocław.
Na razie wygląda to w ten sposób, że widzimy tor piąty, który dosyć mocno urwał się od samego początku. Też już tam zaczęła fazę wyprzedzania Podróżna
Jeżeli chodzi o najlepszy wynik w sezonie, taki klubowy wynik, to złoty medal KS Chełm poniżej 4 minut.
w stroju Stali Ostrów Wielkopolski.
Tymczasem mamy tam kolejne po skupiamy się w tej chwili na tym, co dzieje się w biegu na 4 razy 400 metrów.
Dołącza powoli też BKS Bydgoszcz, tam na zmianie Anastazja Czyżycka i to na razie bydgoszczanki prowadzą na pierwszym okrążeniu. Też oczywiście szkoła BKS-u Bydgoszcz, Iga Baumgart-Witan, Kinga Gacka
Piątym w tej chwili
i przebijające się właśnie dziewczyny w tej kategorii wiekowej do lat 18. Czyżycka, tam też biegnie jeszcze AZS UMCS Lublin i to na razie zespół z Bydgoszczy będzie tutaj prowadzić jeszcze przed wyrównaniem. Czy udało się dobrze podać pałeczkę lubliniankom?
Zobaczymy, jak to będzie przed wyrównaniem.
To będzie później pewnie weryfikowane, bo chodzi o właśnie zmieszczenie się też w strefie zmian.
Bydgoszcz, te dwa zespoły, ale zmieniają się a także
Na razie już 500 metrów I w tej chwili mogą już zawodniczki schodzić do wewnętrznej. BKS Bydgoszcz prowadzi, ale tylko do tego momentu. Tam biegnie na zmianie w tej chwili, zdaje się, Agros Chełm. Tam jest Wiktoria Gajosz. Też nieźle sobie radzi z tego, co zauważyłem, MKS MOSM Bytom. Tam na drugiej zmianie biegnie Kamila Augustiniok. BKS Bydgoszcz spadł w tej chwili na miejsce trzecie. Gajosz jest na pierwszym miejscu. Słabnie już powolutku na drugiej zmianie. Biegnąca tutaj w sztafecie lubelskiej Czwodzińska. I straciły teraz trochę na impecie Lublinianki.
Oj!
Stal Ostrów Wielkopolski prawie że no, popełnił błąd na zmianie. No, tak jak mówię, to później będzie wszystko weryfikowane. Na razie na prowadzeniu w tej chwili Agros Chełm. Tam na trzeciej zmianie biegnie Wiktoria Wdowiak.
Ależ dochodzą już.
Tak, bo tam szybko stara się gdzieś dotrzeć do niej BKS Bydgoszcz. Również widzimy, co się dzieje za plecami w tej chwili biegnącej tutaj na trzeciej zmianie Wdowiak. Powolutku, powolutku dogania ją Stal Ostrów Wielkopolski. Proszę bardzo, tam były problemy na zmianie, a Dagmara Adamcio trzyma się nieźle. Przypominamy, że to jest przede wszystkim skoczkini w dal. Dagmara Adamcio, Stal Ostrów Wielkopolski prowadzi przed ostatnią zmianą. Kto tam biegnie? Inga Kanicka. A więc też specjalistka, przede wszystkim specjalistka od 200 metrów. Za jej plecami już w tej chwili wciąż jest Agros Chełm. Tam biegnie Klaudia Osipiuk. I te pierwsze dwa miejsca na razie tak wyglądają. AZS UMCS Lublin, jeżeli dobrze widzę, na trzeciej zmianie. Tam jest Alicja Nowakowska. Natomiast zdaje się, że wszystko rozstrzygnie się między Ostrowem Wielkopolskim a Chełmem. Czyli jednak tutaj jest duża szansa na powtórzenie wyczynu Stali Ostrów Wielkopolski ze sztafety sprinterskiej. Praktycznie niezmieniony prawie że skład. Inga Kanicka dowiezie to pierwsze miejsce do samego końca. Jeszcze stara się dać siebie więcej niż Maxa Osipiuk, ale ona nie da rady. Będzie poniżej 4 minut. Stal Ostrów Wielkopolski, mistrzem Polski, także jeżeli chodzi o bieg rozstawny 4x400 metrów. Te dziewczyny są rewelacyjne.
No naprawdę tutaj coś pięknego. Udało się poniżej 4 minut zejść i to grubo. Także naprawdę gratulacje dla tych zawodniczek. Udało się nie tylko pokonać rywalki, ale i swoje bariery, bo naprawdę tutaj różnice w season bestach, personal bestach no są naprawdę spore.
Kanicka, Adamcio, Klar biegły w sztafecie sprinterskiej. Tak, bo tutaj sobie jeszcze poprawiam gdzieś tę listę. Podruczna, Płócienniczak, czyli Klar nie było oczywiście. Amelia Płócienniczak, a Julia Podruczna, Dagmara Adamcio, Inga Kanicka sięgają po drugie złoto, jeżeli chodzi o sztafetę teraz w tym przypadku akurat na jedno okrążenie.